Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy Keno z mnożnikiem na cztery zakłady, pięć losowań za osiemdziesiąt złotych. Zaczniemy sobie od ostatniego losowania. A więc tak. Pierwszy zakład jeden i trzy nie ma. Drugi zakład czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści dwa jest. Trzeci zakład jeden i dwa nie ma. I czwarty zakład trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści trzy jest. Idziemy do następnego. Pierwszy zakład jeden i trzy nie ma. Drugi zakład czterdzieści jeden nie ma i czterdzieści dwa też nie ma. Trzeci zakład jeden i dwa nie ma. Czwarty zakład trzydzieści dwa nie ma i trzydzieści trzy jest. Idziemy do następnego. Pierwszy zakład jeden nie ma, trzy jest. Drugi zakład czterdzieści jeden jest, czterdzieści dwa nie ma. Trzeci zakład jeden nie ma, dwa nie ma. I czwarty zakład trzydzieści dwa nie ma i trzydzieści trzy też nie ma. Następne. Pierwszy zakład jeden nie ma, trzy jest. Drugi zakład czterdzieści jeden nie ma i czterdzieści dwa też nie ma. Trzeci zakład jeden nie ma, dwa też nie ma. Czwarty zakład trzydzieści dwa nie ma i trzydzieści trzy nie ma. Osta-, ostatnie losowanie. Pierwszy zakład jeden jest, trzy jest. No to razy jeden. No to mamy czternaście złotych. Drugi zakład czterdzieści jeden nie ma i czterdzieści dwa też nie ma. Trzeci zakład jeden jest, dwa nie ma. I czwarty zakład trzydzieści dwa nie ma i trzydzieści trzy nie ma.
No więc tak, wydaliśmy osiemdziesiąt złotych na to, na ten kupon. Zwróciło się tylko czternaście złotych, czyli na minusie jesteśmy sześćdziesiąt sześć złotych. No trochę kiepsko, no ale trudno, lecimy dalej w każdym bądź razie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i polecamy się. Dzięki, cześć.